I cóż powiedzą tomy słowników? I, cu... I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi krzak bzu kwitnący i śpiew słowików. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku. Dziękuję.
Wołają, wołają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Gdy zwiedzim Warszawę już nam Wilno, zwiedzim Warszawę już nam Wilno. Zobaczyć to stare nasze wino, zobaczyć to stare nasze wino. Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Ten już w grobie leży, z dala od rodziny, a za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny. A za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny.
Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył, bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziemy wyżej złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdzie żywo w trumnę, na polskie imię, na jej cześć, podnosi czoła dumne, odzyska ziemi dziadów lud, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Cały przygotowany śpiewnik. Wielkie brawa dla zespołu Bel Canto, które przepięknie nas prowadziło. Pani burmistrz, zapraszam panią tutaj, jeśli pani może jeszcze na chwileczkę jest pani, podziękować wszystkim. Tak.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękujemy zespołowi Bel Canto, że właśnie tak jak pani dyrektor powiedziała, poprowadzili nas przez ten cudowny wieczór. Jeszcze raz wielkie brawa.
Ale ja chciałam podziękować Wam przede wszystkim, drodzy Łebianie, drodzy mieszkańcy, że dzisiaj tutaj z nami jesteście. Jak patrzę na harcerzy, którzy stoją przy tych koksownikach, dziękuję bardzo, że przyszliście, że jesteście. Strażacy z O S P, pan starosta do nas przyjechał, radni ze starostwa. Naprawdę był to cudowny wieczór. Panie z, go, z koła gospodyń, które naprawdę na... Na każdy wie-, w ka-, na jakąś każdą imprezę tutaj przychodzą, to jest właśnie to, to jest budowanie tej lokalnej społeczności i bądźmy na takich wydarzeniach, spotykajmy się, śpiewajmy razem, rozmawiajmy wspólnie, bo właśnie od takiej małej ojczyzny, tak jak to dzisiaj mówiłam, zaczyna się wszystko, bo jeśli my tu będziemy budować to z, z szacunkiem, solidarnie, wszyscy wzajemnie siebie wspierać, to naprawdę cały nasz kraj, cała Polska będzie, będzie silna, mocna i będzie zawsze zwyciężona. Dziękuję bardzo jeszcze za ten raz cudowny, piękny wieczór.
Bardzo dziękuję Pani Burmistrz, a mam tutaj jeszcze zaproszenie z portu jachtowego. Została przepyszna grochówka. Wszystkich Państwa zapraszam, żeby się posilić, ogrzać. Wiem, że panie z koła gospodyń też jeszcze mają jakieś troszkę ciasta, ale na pewno jest grochóweczka i cały duży poczęstunek przygotowany przez Port Jachtowy w Łebie. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę Państwu wspaniałego wieczoru.